Mikołajek, dzienniczki. Dziś po południu w szkole nie było nam do śmiechu, bo od razu przyszedł dyrektor z naszymi dzienniczkami. Dyrektor nie miał zadowolonej miny, kiedy wszedł z dzienniczkami pod pachą. Pracuję w szkolnictwie od wielu lat, powiedział, ale nigdy jeszcze nie spotkałem tak rozhukanej klasy. Dowodzą tego również uwagi, które wpisuje do dzienniczków pani nauczycielka. No a teraz wam je rozdam. Kleofas od razu zaczął płakać. Kleofas jest najgorszy w klasie i każdego miesiąca pani pisze mu w dzienniczku masę różnych rzeczy. I tata, i mama Kleofasa nie są zadowoleni. Nie dają mu deseru i nie pozwalają patrzeć na telewizję. Już się do tego przyzwyczaili, opowiadał mi Kleofas, że raz w miesiącu mama nie robi deseru, a tata chodzi na telewizję do sąsiadów. W moim dzienniczku było: uczeń bardzo żywy, często roztargniony, mógłby się uczyć lepiej. A u Euzebiusza uczeń niekarny, bije się z kolegami, mógłby uczyć się lepiej. U Rufusa uparcie bawi się na lekcjach gwizdkiem, wielokrotnie już konfiskowanym, mógłby uczyć się lepiej. Jedyny, który nie mógłby uczyć się lepiej, to Ananiasz. Ananiasz jest pierwszym uczniem i pieszczoszkiem naszej pani. Dyrektor przeczytał nam z dzienniczka Ananiasza. Uczeń pilny, inteligentny, wiele osiągnie! Dyrektor powiedział, że powinniśmy brać przykład z Ananiasza. Że jesteśmy mali nic po nie, że skończymy w więzieniu i to przyczyni wiele zmartwienia naszym tatusiom i naszym mamom, którzy z pewnością mają co do nas inne projekty. I wyszedł. Byliśmy porządnie zmartwieni, bo dzienniczki muszą być podpisane przez naszych tatusiów. No, a to nie zawsze jest przyjemne. Więc kiedy zadzwoniono na koniec lekcji, natychmiast jak zwykle pędzić do wyjścia, potrącać się, popychać i rzucać sobie teczki na głowy. Wyszliśmy cichutko bez słowa. Nawet pani miała smutną minę. Nie mamy do naszej pani żalu. Trzeba przyznać, że w tym miesiącu błaznowaliśmy trochę, a poza tym Gottfried nie powinien wylać atramentu na Joachima, który się przewrócił na podłogę, krzywiąc się strasznie, bo Euzebiusz dał mu fangę w nos, a to przecież Rufus pociągnął Euzebiusza za włosy. Szliśmy wolną ulicą, powłócząc nogami. Przed ciastkarnią zaczekaliśmy na Alcesta, który poszedł kupić 6 bułeczek z czekoladą i zaczął je od razu jeść. Muszę się zaopatrzyć, powiedział Alcest, bo dziś wieczorem z deseru nici. I żując bułeczki ciężko westchnął. Trzeba powiedzieć, że w dzienniczku Ananiasza było: gdyby ten uczeń wkładał tyle energii w naukę, co w odżywianie się, byłby pierwszy w klasie, bo mógłby uczyć się lepiej. Najmniej zmartwiony był Euzebiusz. Ja Powiedział. Ja się nie boję, mój tata nic nie mówi, patrzę mu prosto w oczy, a on podpisuje i koniec. Ma szczęście ten Euzebiusz. Szliśmy do rogu i się rozstaliśmy. Kleofas płakał odchodząc. Alcest nie przestawał jeść, a Rufus gwizdał cicho na swoim gwizdku. Zostałem sam z Euzebiuszem. Jeśli się boisz wracać do domu, to nic prostszego, powiedział Euzebiusz. Chodź do mnie i zostań na noc. Euzebiusz to dopiero kumpel. Poszliśmy razem i Euzebiusz opowiadał mi, jak to on patrzy swemu tacie prosto w oczy. Ale im byliśmy bliżej jego domu, tym mniej Euzebiusz mówił. Kiedy doszliśmy do bramy, nie mówił nic już. Postaliśmy chwilę i zapytałem. No co, wchodzimy? Euzebiusz podrapał się po głowie i powiedział. Poczekaj na mnie chwileczkę, zaraz po ciebie przyjdę. I wszedł do domu. A że zostawił uchylone drzwi, usłyszałem odgłos klapsa i gruby głos, który mówił: Nie dostaniesz deseru! Marsz do łóżka! Ty nic poniu! A potem płacz Euzebiusza. Widać, tym razem Euzebiusz nie podpatrzył swemu tacie w oczy, jak należy. Najgorsze było to, że musiałem wracać do domu. Stawiałem ostrożnie nogi, uważając, żeby nie wchodzić na linię między płytami chodnika. Bo to nie było trudne wcale, bo szłem powoli. Wiedziałem, co mi powie tata. Powie mi, że on był zawsze pierwszym uczniem i że jego tata był zawsze dumny z mojego taty i że mój tata przynosił ze szkoły masę pochwalnych laurek i odznaczeń. I chętnie by mi je pokazał, ale zginęły przy przeprowadzce, kiedy się ożenił z moją mamą. A potem tata powie, że do niczego nie dojdę, że będę żył w nędzy i że ludzie będą mówić, to jest ten Mikołaj, który miał w szkole złe stopnie, i będą mnie wytykać palcami i śmiać się ze mnie. Następnie tata powie mi, że wypruwa z siebie żyły, żeby mi dać staranne wykształcenie, żebym był dobrze przygotowany do życia. A ja jestem niewdzięcznik i ani trochę nie obchodzi mnie zmartwienie, jakie sprawiam swoim biednym rodzicom. I że nie dostanę deseru. A z kinem to poczekamy do następnego dzienniczka. Mój tata wszystko to mi powie. Tak jak w zeszłym miesiącu i zaprzeszłym. A ja mam już tego dosyć. Powiem mu, że jestem bardzo nieszczęśliwy. I jeśli tak, no to dobrze. Pójdę sobie z domu i pojadę bardzo daleko. I dopiero będą mnie żałować. I wrócę za wiele, wiele lat.
Będę miał dużo pieniędzy i tacie będzie wstyd, że mi powiedział, że do niczego nie dojdę. A ludzie ośmielą się mnie wytykać palcami i wyśmiewać. I za te pieniądze zabiorę tatę i mamę do kina, a wszyscy będą mówić: spójrzcie, to ten Mikołaj, który ma masę pieniędzy i funduje swojemu tacie i swojej mamie, chociaż nie byli dla niego zbyt dobrzy. A do kina wezmę też naszą panią i dyrektora. No i stanąłem przed domem. Kiedy tak układałem sobie o tym wszystkim i układałem te fajne historie, zapomniałem o dzienniczku. I szłem bardzo szybko, ale teraz znów coś mnie dusiło. Pomyślałem, że lepiej byłoby odejść od razu dopiero za wiele lat. Ale zrobiło się już ciemno. Ale mama nie lubi, jak ja wracam do domu na dworze tak ciemno. W salonie tata rozmawiał z mamą. Miał przed sobą na stole masę różnych papierów i nie miał zadowolonej miny. To nie do wiary, mówił. Ile się u nas wydaje na dom? Można pomyśleć, że jestem multimilionerem? Spójrz na te rachunki. Na ten rachunek od rzeźnika ze sklepiku. Naturalnie pieniądze na to wszystko ja muszę skądś wytrzasnąć. Mama też nie była zadowolona i mówiła, że tata nie ma pojęcia, ile kosztuje utrzymanie i powinien któregoś dnia pochodzić z nią po sklepach, że ona wróci do swojej mamy i że przy dziecku nie mówi się o takich sprawach. Wtedy ja podałem tacie dzienniczek. Tata otworzył dzienniczek, podpisał, oddał mi go i powiedział: Dziecko, tu nie ma nic do rzeczy. Chciałbym jedynie, żebyś mi wytłumaczyła, dlaczego baranina tak tyle kosztuje. Mikołaju, idź do swojego pokoju, powiedziała mama. Właśnie, właśnie, powiedział tata. Poszedłem na górę do mojego pokoju, położyłem się na łóżku i zacząłem płakać. Bo gdyby tata i mama naprawdę mnie kochali, to by zainteresowaliby się mną choć trochę.